Cześć, witajcie na Weszło Fuksem. Dzisiaj dzień czwartkowy, więc zagramy sobie mecze Ligi Hiszpańskiej i Puchar Włoch. Natomiast zanim do tego przejdziemy, no to pamiętajcie o subowaniu tego kanału, o zostawianiu łapki w górę i o rejestracji na Fuksiarzu poprzez link w opisie tego filmu, ponieważ jeśli to zrobicie, otrzymacie tym razem dwadzieścia pięć złotych freebeta za każdą rejestrację i za każdy depozyt w wysokości pięćdziesięciu złotych. Tak więc po-, powiększacie sobie swoją, e, swój depozyt o pięćdziesiąt procent. Wydaje mi się, jest to bardzo opłacalne. No ale yy, wystarczy tylko zarejestrować się z linku, który znajduje się w opisie tego filmu. No i okej, dzisiaj yy, gram tak. Yy, s-, yy, gram dzisiaj Real Madryt z Walencją i postawię na to, że Real wygra więcej niż jedną bramką. Wydaje mi się, że ten kryzys z początku roku Realu Madryt jest zażegnany. Może jeszcze nie tak na, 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 na sto procent, ale no Real już zaczyna wyglądać trochę lepiej niż, niż w tym początku roku i staje się coraz konkretniejszy, kon-, konkretniejszy, a Valencia za to jakoś tam formą nie przekonuje, więc wydaje mi się, że Real szczególnie u siebie no to sobie tę Walencję pyknie. A że kurs jest dwa zero, no to ja coś takiego spróbuję zagrać. A drugie spotkanie to Juventus Lazio. Juventus, który jest nieco chyba podłamany tym wszystkim, co się wydarzyło w ostatnim czasie, jeśli chodzi o regulamin, no bo ostatnio przegrali dwa zero z Monzą, natomiast Lazio punktuje całkiem nieźle, chociażby cztery zero z Milanem. Niby atut własnego boiska tutaj miałby faworyzować Juventus, ale ja postawię sobie spokojnie na iks dwa, jednak dając sobie sześćdziesiąt sześć procent szans i na to, że Lazio tutaj coś ugra. Gram ten kupon za dwieście złotych, a do wygrania mam pięćset, pięćset osiemdziesiąt, także wydaje mi się, że fajnie. Konkurs. Konkurs polega na tym, że typujecie wynik strzelca meczu Real Madryt-Valencia. Pierwsze trzy osoby otrzymują od nas freebet w wysokości pięćdziesiąt złotych. Tak więc albo freebet poprzez konkurs, albo freebet poprzez rejestrację z linku poniżej. Łapkujcie, subujcie i gramy dalej. Hej!